Stary, co to było? Gdzie ty pobiegłeś już?
No jak to, stary? Ja chcę się schować jak najszybciej, nie?
Zipek, jesteś? Zipek, jest porąbana akcja. Nagrywaliśmy Serbian Lady, bo myśleliśmy, że jest w Lasie Kabackim. I była! I potem nas goniła, nagrywaliśmy ją i finalnie chyba tutaj idzie.
Serbian Lady idzie do naszego domu?
Serbian Lady... Tak, Serbian Lady idzie do naszego domu.
No.
Także proponuję, stary, tak jak zrobiliśmy z klaunami, niech każdy z nas znajdzie jakąś sobie bazę, kryjówkę i po prostu się schowajmy przed nią.
No i mamy dużo baz na szczęście, na easy, stary, to będzie.
Mhm.
To dawaj po kolei, jakie mamy bazy? Co możemy wykorzystać?
Eee, za lodówką, stary, mamy bazę.
Za lodówką, ale tam jest mało miejsca. Dawaj, dawaj, dawaj.
No ja tam nie chcę, jakby co.
Stary, to wygląda strasznie, nie?
Kto bierze to?
Ja nie, ja też nie.
Ja też nie.
Ej, z tą bazą jest
Jak dla mnie to jest za słabe.
Czyli nikt.
taki, tyle problem, że jak tutaj przyjdzie Serbian Lady, to od razu jesteś uwięziony, nie?
Tak, no, to prawda. Już jest po tobie. A w garażu coś mamy?
Stary, mamy więzienie. Moglibyśmy ją zamknąć później tutaj.
Ej, czy my zamykamy Serbian Lady? Zipek, zarąbisty pomysł, tylko jak ją zwabić tego więzienia potem?
No na razie to nieważne, na razie musimy się ukryć. Stary, musimy znaleźć bazę.
Dobra.
Tu nie ma żadnej sekretnej bazy.
Dawaj.
Jak to otworzy, to od razu cię znajdzie.
Bo ogólnie... Bo ogólnie, chłopaki, nie mamy żadnego czasu, żeby teraz jechać do sklepu po materiały, bo ona będzie dosłownie lada chwila. Musimy wykorzystać wszystko, co mamy tutaj na chacie.
Miłosz, czy to jest sekretna baza?
Chyba tak, zobacz. O, tak.
Stary, nie. To prowadzi tylko do magazynu.
Tutaj?
Ja tu się nie chowam, stary, tu jest za mokro.
Teoretycznie?
Tutaj jest dosyć słaba, ale ta, stary.
Chłopaki, ja chyba to shotgunuję, nie?
Tutaj nie ma szans, żeby ktoś cię znalazł.
Nie, nie znajdzie. Ej, i to będzie idealny zipek, jakoś ją tu zwabię i jak ona tu będzie, wtedy krzyknę i ją złapiesz i ją zawieziemy do więzienia. Ale dobra, jak my tam mamy wejść?
Ja ją złapię?
Patrzcie, jak to, chłopaki, wygląda, nie?
Ej, to jest mega dobra baza, stary.
Powalone.
Bierzesz ją?
Tak, ja ją shotgunuję, trzymaj.
Dobra, to musimy jeszcze znaleźć bazę.
Dobra, szukamy kolejnej.
Tak. Ej, może w śmietniku, stary, tak jak zawsze się chowasz.
W śmietniku?
Też jest mocno.
Ale w śmietniku nie ma żadnego ruchu na Serbian Lady, nie? No to jest tak samo jak
No dobra, to szukamy dalej.
I będzie mega gorąco, a nie wiadomo, kiedy ona przyjdzie w sumie.
z, jest tak samo jak z lodówką. To prawda.
Wiktor, gdzie ty idziesz?
Ernestu wbijasz?
Nie, na dole.
Na dole.
Ale to może być dobra baza.
Ale już tutaj byłem na górze, stary, w bazie.
Ty tutaj, stary, to jest mega epicka baza.
Tutaj jest baza, no. No, to jest dobre.
Ej, chłopaki, widać mnie?
Nie. W ogóle.
Totalnie.
Ja... O, to co, bierzesz tą bazę, stary?
Ja, ja, tak, ja zostaję tutaj, mam nawet krokieta.
To chłopaki, jeszcze moja baza.
Zipek, zaraz coś znajdziemy.
Dobra, dawaj, Zipek, może na górze, jakiś boksie czy coś.
No, co tam jeszcze zostało? Jeszcze jest za szafą w sumie i... O kurde, jest jedna epicka.
Jest za szafą i pod łóżkiem.
Mhm. Jest jeszcze twoja. Ona jest mega mocna.
Lustro weneckie!
Mhm.
Za mną. Patrz, stary, patrz. Bo ogólnie, widzowie, to jest ta baza i to, to jest lustro weneckie. Widzicie nasze odbicie? A Zipek nas teraz bardzo dobrze widzi.
Tak, ja was widzę. Dawajcie do mnie, dawajcie.
Tylko, stary, musi, będziesz musiał na sto procent zasłonić jeszcze to okno. Ej, szkoda, że nie ma jakiejś aplikacji do śledzenia Serbian Lady.
Mamy to.
Ej, wrzućmy Serbian...
Musimy ją oszykować, stary.
AirTaga jej wrzućmy, stary.
O, no. Dawaj.
AirTaga i będziemy wiedzieli, gdzie jest Serbian Lady. Widzowie i wy też.
Ernest, dawaj tam na drugiej stronie. Ernest! Siema! Widzisz nas?
Nie.
A my cię widzimy, idealnie.
Widzę kamerę teraz.
Ale to jest topka.
No.
I będziesz dokładnie widział, co ona robi? No i ci to na pewno nie znajdzie, nie wierzę w to.
To jest mega mocne. Poza tym mam ucieczkę z drugiej strony, jakby co.
To prawda.
Dobra, panowie, wszyscy mamy już nasze bazy, także co? Proponuję się rozdzielić. Tylko Zipek, jakiś trzeba plan wymyślić, żeby ją faktycznie w tym więzieniu zamknąć. Może...
Niech on odwraca jej uwagę, a my ją zwiążemy.
Ale jak, stary, jak ja będę pod wodą? Ja nie wyjdę tak szybko z tego basenu.
Hmm.
Wydaje mi się, że... Dobra, jakoś to wymyślimy, stary. Nie mamy teraz czasu.
Coś trzeba
Let's go. Chłopaki, ale te bazy są takie puste. Nie wiemy, ile tam będziemy siedzieli. Jakieś picie, jedzenie trzeba ogarnąć tych baz.
O, to nam ogarnij, dawaj. My tu czekamy, stary.
Niech, nie, niech każdy z nas teraz ma swoją chwilę i ogarnia swoją bazę, żeby jak najdłużej tam przetrwać.
Dobra.
Zarąbiście. Ja swój prowiant ogarnę sobie z mojej innej sekretnej bazy, którą mamy w szafie. I zobaczcie, tutaj mamy całe mnóstwo picia, kawy, chipsy, nawet sos chili. To się przyda do chipsów. No i piccolo. Dobra, idę do łazienki ukryć się w lustrze.
Mam coś dla ciebie, patrz.
Dla mnie? Stary, zobacz, co ja mam.
Chrupki. Ale patrz, mam mojito.
Ja nie piję tego.
Ale to jest bezalkoholowe, stary. O smaku mięty i limonki.
A, to piję. Zarąbiście, czyli ja akurat...
Resztę coli i mentosy, stary.
To kole to możesz sobie zostawić. Mentosy w sumie możesz oddać.
Ernest, a ty co robisz? Zipek ma już gotową bazę. Dawaj do kantorka coś znajdziemy.
Jakiego kantorka?
Jakąś broń na Serbian Lady.
A po co mi coś do kantorka, stary? Mogę coś zabrać z kantorka do mojej bazy.
No ale to...
Nie, to, to, do, to do magazynu chodźcie.
No to o tym mówię.
Nie, nie, nie.
To dawaj naokoło.
O, a może stary trzeba wziąć lustrzaną tą.
Trzeba.
Stary, na pewno musisz wziąć to, bo masz w końcu pizzerię tam. Jakby... Teraz ty masz misia, bo ty ogarniasz bazę, stary. Go!
To tyle tylko?
Ładuj się, ładuj się, jeszcze weź mikrofon!
A może piórnik T-Składu? Dostępny na t skład kropka p l. Link w opisie, widzowie.
Na tym kanale nie ma tego linku, niestety. Dobra, stary, do swojej bazy, szybko.
Ale weź zareklamuj mój sklep!
Roll, roll!
Weź za...
O kurna!
Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation.
Dobra, chłopaki, bo to się nie robi już śmieszne. Ona zaraz tu może być. Ale po co ci tyle rzeczy, stary?
Dobra, bierz resztę. Mordo, robię pułapkę na Serbian Lady, zobacz. To trzeba otworzyć. I patrz teraz. Ona się wywali, stary. Ona się wywali, jak tylko tutaj wejdzie.
Patrz, co stary, ja mam.
Tylko się nie wywal. Ej, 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 ej. Bo cię rzucę kulką, stary.
Co ty robisz? Dawaj, baseball, baseball.
A!
O kurna, jaka petarda leci.
No, stary, zobaczymy, jak z mojego leci.
Dawaj. O! Dobra, masz już bazę gotową? Miłosz, teraz czas na ten basen ostatecznie. Daj to. To będzie mega ciężkie, żeby tam wejść, ale widzowie, zmotywujcie mnie, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał na więcej takich treści. A ja co? Mam też telefon, żeby oglądać od razu monitoring, jak wejdzie. O ja, dobrze, tu jest ten podest.
Ona ma dziesięć stopni.
Dasz radę, stary.
To, to jest jakaś pomyłka, ale Miłosz, ogólnie jak tu wejdę, będziesz musiał mnie potem zamknąć dobra?
Dobra, dobra.
O, jaki to jest błąd! Dobra, widzowie, patrzcie na to. Miłosz mnie właśnie zamyka. Telefon idealnie leży na wodzie, także to stary, zamykaj mnie. Ja się muszę trochę... O kurde, ja się jeszcze muszę bardziej zanurzyć.
Uważaj na głowę, stary.
A, czekaj, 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 czekaj. O, o, dawaj, zamykaj.
Mogę rzucać klapę?
Czekaj, to ja się przesunę stąd w ogóle. Ale tu jest strasznie, zamykaj! Ziomale! Po to wziąłem telefon właśnie, mamy latarkę. Patrzcie, jak to wygląda.
Dobra, to ja idę Wiktor stąd.
Dobra, Miłosz, też się gdzieś schowaj! Dobra, widzowie, dosłownie zaraz odpadną mi nogi i wszystko, co mam poniżej, bo jest no i taki zgarbiony już z dwadzieścia minut, nic się nie dzieje, nie słyszę nic o chłopakach, nie wiem, co się u nich dzieje, także... No dobra, to co, lecimy, nie?
Ej, dobra, na bank tutaj nas nie znajdzie Serbian Lady, bo chłopaki obydwaj są w chacie, więc po prostu ich będzie cały czas stary ganiała chyba, nie?
A w sumie możemy zobaczyć, stary, na kamerach ogólnie, nie?
Uuu, bez kitu, no. Zobaczmy, co się tam dzieje.
O, co? Zaraz. Dostałem wiadomość, dobra, ktoś wchodzi do domu. Ty, zaraz, to jest Serbian Lady.
Dobra, Serbian Lady weszła na chatę. W tej chwili Serbian Lady weszła na chatę i jest mega jakaś wkurzona. Co jest grane?
Ej, ona wie, że tu jesteśmy i nas szuka.
Patrzcie, jak zagląda wszędzie. Ej, ona jest serio wkurzona.
Co, ona sprawdza szafki? Ona myśli, że ktoś by się tam zmieścił? Co jest? Zostaw nasze szafki!
Dobra, weszła do salonu teraz przed telewizor. W ogóle na telewizorze jakiś serbski film lecą, nie wiem, kto to w ogóle puścił. To przysięgam, że jak weszliśmy do domu, telewizor był wyłączony, nie? Ej, czy ona sobie mierzy ciśnienie w tej chwili? Jak sobie chilluje w ogóle na kanapie, o co chodzi?
Zmierzyła sobie ciśnienie i co, jest wkurzona? Czy co? Ej, ona jest zła na to, że ma za duże, za wysokie ciśnienie. Zobaczcie, widzowie, czy wy nie macie zbyt wysokiego ciśnienia. Trzeba się sprawdzać i trzeba dbać o zdrowie.
Weszła do montażystów, ale dzisiaj nikogo nie ma. Ej, i od razu wyszła. Git.
Wchodzi do mojego pokoju, widzicie? Warto było się nie chować tam, tylko tutaj. A teraz...
<gasps> Poszła do zipka. O kurna, mam nadzieję, że się nic nie stało.
I, idzie w tą stronę. Idzie w stronę mojego pokoju. Ej, ona zaraz tutaj będzie!
Ej, zaraz znajdzie Zipka! Ale czekajcie, wykryto jeszcze ruch na ogrodzie. My jesteśmy na ogrodzie, dobra, teraz cicho. Ej! Co jest? Kim on jest? Kim on jest? O, o kurna, patrz co on zrobił! Wszystko rozwala. Wiem, jak go odstraszyć. O! Widzisz, dobrze mamy kulki.
Dobrze, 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 dawaj, dawaj.
O, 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 stary. On chyba się chce z nami lać.
Chcesz kuleczkę? Chcesz kuleczkę?
No, no spróbuj, spróbuj. A. Uciekaj!
Ej, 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 a tak złapał mnie normalnie.
Co jest?
Jak on śmierdzi w ogóle, co jest?
Czekaj, zaraz go zbejsboluję, stary. Patrz, przestraszyłem go chyba.
Ej, dobry jesteś.
O nie, on wie coś tam.
Dobra, widzowie, ona tu idzie. Tutaj... O kurde, muszę... Co jest? Mam nadzieję, że się nie skapnęła. Zobaczcie, ona tu jest. O kurde, co jest grane? O kurde. Co jest? Ej, patrzcie, ogląda się.
Czy ona myśli, że ona dobrze wygląda? Nie, totalnie nie. Totalnie dobrze nie wygląda. Ale dobra, nie znajdzie nas tutaj. Nie ma szans. Chowam się tutaj w ciemno. Dobra, poszła sobie. Poszła. Tak, udało się. Dobra, pytanie, co teraz z chłopakami, bo teraz oni są najbardziej zagrożeni.
Ej, słuchajcie, ja zaczynam panikować. Serbian Lady weszła do Zipka, nie wiem, kilka minut temu i nic się nie dzieje. Nie mam nic na widoku, nic na kamerach się nie pokazuje. A nie, jednak wychodzi, patrzcie! Ej, ale wychodzi bez Zipka. Czyli Zipkowi musiało się udać ją przechytrzyć. Schodzi na dół! Ej, Serbian Lady schodzi na dół! O kurde, ona wchodzi na basen! Co jest grane?
O nie, słuchajcie widzowie, ona właśnie weszła do pokoju Wiktora. O, o, czy ona znajdzie tą klapę? Mam nadzieję, że nie. Ale jeżeli znajdzie, to Wiktor ma mega przechlapane i musimy iść mu pomóc jak najszybciej. Dobra, teraz jest czas na plan, realizację planu złapać Serbian Lady w więzieniu. O, o, Wiktor! Wiktor, mamy ją!
Jest! Mamy Serbian Lady! Jaki przywaliliśmy!
Ej, dawaj, zabieramy ją szybko do więzienia! Wiktor! Możesz wychodzić!
Jak ty chcesz ją zabrać?
No jak, normalnie.
Za nogi?
No. No dawaj, normalnie go bierz,
Dobra, bierzemy ją, bierzemy
Chłopaki, nice!
tak o.
Udało się! Do więzienia ją!
Dawaj, Wiktor, pomóż nam!
Do więzienia ją!
Chodź, ona waży sto pięćdziesiąt kilo.
Pomóż! Tak, to prawda.
Dobra, już idę!
Dawajcie, no, siadajcie, sadzajcie ją.
Trzymaj, trzymaj ją, trzymaj ją, trzymaj ją! Ja wiem już.
Jeszcze chcesz ją związać, nie?
Tak, streczem jeszcze
Dobra, dawaj.
Sadzajcie ją, chłopaki, let's go.
ewentualnie.
Owijamy ją i... Ale...
Trzymaj tutaj.
A co z nią teraz zrobisz, Wiktor? Pojmałeś Serbian Lady?
Stary, będziemy ją trzymać.
No, nie ruszaj się, no!
Nie chciałeś...
Przestań, ona chce tańczyć.
Nie chciałeś nigdy hodować Serbian Lady, stary?
Właśnie.
Nie, nie miałem takiej nigdy takiego marzenia, ziom.
Ach, to ja nie ruszaj.
Dobra, siadaj tu. Już zostaw. Siadaj!
I nie ma opcji, że się teraz ruszy. Panowie.
Zarąbiście, dobra robota.
Piąteczka, piąteczka.
Oh yeah.
Widzowie, a wam dziękuję za oglądanie i... Ej, co jest?
Ej!